Chciałbym zwrócić się z apelem przede wszystkim do władz Przemyśla o zabezpieczenie ulicy, która przebiega wzdłuż naszego osiedla. To jest między blokiem 4 a 8. Znajduje się takie newralgiczne przejście dla pieszych na zakręcie. Po prawej stronie są zarośnięte krzaki, kompletnie nie widać ludzi, którzy wychodzą z prawej strony, a poza tym tak naprawdę nie mamy możliwości przejścia, ponieważ przejście jest zagrodzone przez barierki metalowe postawione mniej więcej rok temu. I na tym zakręcie, w związku z tym, że mamy żywopłot, który wysokość jest miejscami nawet do 3 metrów, kompletnie uniemożliwia zauważenie człowieka, który zbliża się z prawej strony. A więc jest to bardzo niebezpieczne miejsce, szczególnie po zmroku. Było już kilka prób rozwiązania tego problemu. Na nieszczęście nasze spaliło one na panewce. Oczywiście można powiedzieć, że władze zastosowały doraźny środek poprzez zamocowanie barierek, które skutecznie uniemożliwiają dzieciom przejście przez ulicę. No ale proszę zwrócić uwagę, gdzie te barierki się kończą. One się kończą dosłownie kilka metrów dalej i w żaden sposób to nie zapobiegło problemowi, wręcz przeciwnie. Wcześniej mieliśmy do przejścia 4 metry, teraz mamy ponad 8. Większość mieszkańców naszego osiedla, osiedla Kmiecie, chodzi właśnie tędy. Tędy na skróty do przystanku, do sklepu, czy chcąc załatwić jakieś inne sprawy w mieście. Jest też drugie miejsce bardzo niebezpieczne, potencjalnie niebezpieczne dla nas, dla mieszkańców. To są pasy przy kościele naszym tutaj na Kmieciach. Mieszkańcy, którzy idą na mszę w niedzielę, na mszę niedzielną, mają tak naprawdę dwie drogi dotarcia do kościoła. Jedna droga dotarcia do kościoła to jest właśnie od strony Kmieci, czyli idziemy w górę i przechodzimy na pasach przy wysokości skrzyżowania. Natomiast druga trasa jest dla ludzi, którzy mieszkają w głębi osiedla przy Jana Pawła II na końcu i oni muszą przejść górą, ale przechodzą też przez te same pasy. Problem polega na tym, że pasy są bardzo słabo oznakowane. Poza tym kierowcy, którzy jadą z kierunku Ostrowa czy z kierunku Bielskiego, mamy wiele sygnałów, które mówią o tym, że prędkość tam jest naprawdę dosyć spora. Światła bądź jakiś znak, który by jeszcze bardziej ograniczał prędkość na tym odcinku drogi. Bardzo byśmy o to prosili nasze szanowne władze miasta.
Zaapelowałbym o to, żeby zmniejszyć szybkość tutaj w kierunku jadąc ulicą Rzeczną, bo Teraz nie ma ruchu, ale jak jest rok szkolny, to te barierki założyli, ale młodzież i tak popod barierki przychodzi i przylatuje na drugą stronę. I w końcu dojdzie do nieszczęścia. I jakby postawić dwa chociaż progi zwalniające, to już to auta nie będą tak pędzić, jak pędzą do tej pory.
Jak nas poinformował dyrektor Zarządu Dróg Miejskich w Przemyślu Jacek Cielecki, przede wszystkim ktoś w imieniu mieszkańców powinien zwrócić się z oficjalnym pismem do ZDM lub bezpośrednio do prezydenta Przemyśla. Oczywiście ewentualnie można postawić znaki ograniczające prędkość, ale życie pokazuje, że najważniejsza jest odpowiedzialność kierowców. Pasy i oznakowanie poziome na skrzyżowania ulicy Rzecznej, Grunwaldzkiej oraz Rzecznej i Jana Pawła II są odmalowane. Żywopłot już jest przycinany. Można rozważyć znaki ograniczające prędkość, ale uwaga do kierowców pozostaje ta sama.